Już wkrótce Polacy zaczną wracać z emigracji, bo praca tu będzie się opłacać.
Postanowiliśmy, że zaproponujemy Polakom jednolitą stawkę podatku P I T, dużo niższą niż w tej chwili, bo na poziomie dziesięć procent. Przyjmiemy tysiąc sto uchodźców.
To ona każdego dnia odmienia ludzi, nasze miasta z wioskami, odmienia pola i zakłada pracy, przynosi nadzieję, bo zielony to nadzieja, ale zielone także uspokaja.
Proponujemy, żeby na każde drugie i kolejne dziecko rodzice otrzymywali pięćset złotych miesięcznie.